Czy wiesz, że nasze topowe hulajnogi Techlife Q5, Q5 RS, Q7 i Q7 RS wyróżniają się akumulatorami na ogniwach Samsung 21700 zamiast standardowych 18650? To rzadkość w świecie hulajnóg elektrycznych. A dziś wyjaśnię, dlaczego to ma znaczenie. Opowiem o kluczowych różnicach między ogniwami 18650 a 21700. Co oznaczają te symbole i gdzie są wykorzystywane. W elektrycznych pojazdach od rowerów i skuterów po hulajnogi i samochody stosuje się dwa główne typy ogniw: 18650 i 21700. Co kryje się za tymi liczbami? To ich wymiary. Pierwsze dwie cyfry oznaczają średnicę, kolejne dwie długość. Pierwsza różnica jest więc oczywista. Ogniwa 21700 są większe od 18650, ale czy rozmiar faktycznie ma znaczenie? Spójrzcie na oba ogniwa obok siebie. Na pierwszy rzut oka widać, że 18650 łatwiej zmieścić w akumulatorze roweru czy hulajnogi. Jednak prawdziwa przewaga tkwi w ich pojemności. Najlepsze ogniwa 18650, jak LG ENR, osiągają maksymalnie 3600 Ah, podczas gdy 21700, np. LG M58T, mogą pomieścić aż 5570 Ah. Większa pojemność to dłuższa żywotność, a to oznacza rzadsze ładowanie. Każde rozładowanie baterii i jej ponowne ładowanie powoduje, że jej pojemność nieco maleje. Żywotność baterii to czas, w którym ogniwo traci około 80% swojej pierwotnej pojemności. Co za tym idzie, pojemniejsze ogniwa będą działały dłużej. Ich żywotność będzie większa. Aby podać dokładną liczbę, należy porównać do siebie konkretne ogniwa jednej i drugiej serii. Jednak porównując najlepsze ogniwa, 18650 jest to około 600 cykli, a w 21700 jest 1000 cykli. Żywotność więc może być do 40% większa. Co to oznacza dla Ciebie? Wybierając nasze hulajnogi z akumulatorami na ogniwach 21700, zyskujesz nawet 40% dłuższą żywotność baterii. A w praktyce na każde 5 dni jazdy dostajesz 2 dodatkowe dni gratis. Gdzie stosuje się takie ogniwa? Dzięki swoim wyjątkowym parametrom ogniwa 21700 znalazły zastosowanie tam, gdzie liczy się maksymalna wydajność. Są wykorzystywane w elektrycznych samochodach premium, takich jak Tesla Model S oraz w topowych modelach rowerów elektrycznych. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat Techlife Q5 i Q7, kliknij tutaj.